Czy pracownik może wykorzystać urlop wypoczynkowy w częściach krótszych niż 14 dni?
Zgodnie z artykułem 152 Kodeksu pracy pracownik ma prawo do corocznego, nieprzerwanego, płatnego urlopu wypoczynkowego. Wymiar tego urlopu określają również przepisy i wynosi on 20 lub 26 dni w roku kalendarzowym. Przepisy Kodeksu pracy zobowiązują pracodawcę do udzielenia urlopu wypoczynkowego pracownikowi w roku kalendarzowym, w którym pracownik nabył do niego prawo. Jest możliwość na wniosek pracownika podzielenia takiego urlopu na części, jednakże jedna z jego części musi wynosić 14 kolejnych dni kalendarzowych. Są to dni robocze, niedziele, święta oraz dni wolne z tytułu rozkładu czasu pracy w średnio pięciodniowym tygodniu pracy. Doktryna i orzecznictwo dopuszczają odstępstwo od zasady 14 kolejnych dni kalendarzowych w sytuacji złożenia wniosku przez pracownika z umotywowaną przyczyną, która tam zostanie wyartykułowana. Dobrze jest, aby taki wniosek był złożony w formie pisemnej. Jednakże należy wskazać, że pracodawca nie jest związany wnioskiem pracownika. Albo może udzielić tego urlopu w wymiarze krótszym niż 14 kolejnych dni kalendarzowych, albo może nie przystać na wniosek pracownika.